Hej kochani, dziś zabieram Was na zakupy do PEPCO, bierzemy koszyk i ruszamy na łowy. W dziale dziecięcym jak zawsze bardzo duży wybór. Mi wpadły w oko kosmiczne spodnie za dziesięć złotych, bluzeczka dziewczęca za osiem złotych, różowa sukienka za dwadzieścia pięć złotych i sukienka w serduszka z muffinką za dwadzieścia złotych. Jest też sporo przecenionych rzeczy, na przykład sweterek z myszką za piętnaście złotych. Fajny wybór akcesoriów do włosów, do mojego koszyka wpadły te za cztery złote i gumki pluszowe za pięć złotych. Spodenki dla chłopców w cenie dziesięć złotych, bluzy dla dziewczynek po dwadzieścia i dwadzieścia pięć złotych. Biżuteria dla małych księżniczek, jednorożec za pięć złotych. Przepiękne gumki w kolorach pastelowych, idealne na wiosnę. I przechodzimy do działu z rzeczami do domu. Pudełko ozdobne w cenie dwudziestu złotych i ta kula lampka, którą widzicie obok, jest za trzydzieści złotych. Piękna lustrzana szkatułka za dwadzieścia złotych. Koszyki z kokardkami po dwadzieścia złotych, stojaki są po piętnaście i dwadzieścia złotych. Śliczna kobieca skrzynia na klucze jest za trzydzieści złotych i mniejsza, również bardzo ładna, z wrzosami za dwadzieścia złotych. Ozdobne półeczki za trzydzieści złotych. Ramka z serduszkami za dziesięć złotych. W PEPCO możemy znaleźć również lustra, zegary, wazony, różnego rodzaju pudełka oraz kosze.
Ozdobna świeca w kolorze szarym za dwadzieścia złotych, pudełko pluszowe również szare za dwadzieścia złotych i świecznik w kształcie motyla, błękitny, za dwadzieścia złotych. Duży wybór świec, oczywiście są takie walentynkowe w kolorze czerwonym. Zestaw dwóch świec za dwadzieścia złotych. Małe świeczuszki po sześć złotych i nieco większa błękitna za dziesięć złotych. Przechodzimy do kwiatów. Oczywiście wszystkie są sztuczne. I na przykład takie małe w ceramicznej białej doniczce kosztują dziesięć złotych. Te w szklanej kuli są za dwadzieścia złotych. Budziki dla dziewczynek z myszką Miki po dwadzieścia pięć złotych. Akcesoria do dziecięcych pokoi. Lampki w kształcie butelek w cenie piętnastu złotych. Lampy szare i czarne, które wyglądają bardzo elegancko, są za jedyne trzydzieści złotych. Podstawki pod kubek po osiem złotych za cztery sztuki. Kubki są w cenie ośmiu złotych. Mi najbardziej spodobały się te z motywem kwiatowym, roślinnym oraz te z żyrafami i czarne z mapą świata. Miseczka za pięć złotych. Podstawki do kuchni po siedem złotych. Termos z kotem za piętnaście złotych. Większe termosy z motywem kocim są po trzydzieści złotych. Wieszaki welurowe osiem sztuk kosztują jedynie dziesięć złotych. Akcesoria plastyczne i do szkoły. Zestaw kolorowych karteczek siedem złotych. Dwa długopisy ozdobne pięć złotych. Zestaw biurowy piętnaście złotych.
Lista zakupowa w różne wzory w cenie dziesięć złotych. Misie są od piętnastu złotych. Czapeczki urodzinowe z buldożkiem za pięć złotych. I jeszcze więcej zabawek. O takich ruszających się pieskach marzyłam w dzieciństwie, bardzo mi się podobają. Ozdoby wiosenne po trzy złote sztuka i dział walentynkowy, poduszki, torebki walentynkowe, termosy, kubki, kieliszki i oczywiście świeczki. Zaparzacz w kształcie serca za osiem złotych. Mi się bardzo podoba ten w kolorze rose gold, również za osiem złotych. Kosmetyczki z futrzanym sercem po piętnaście złotych w dwóch kolorach. Plecaczki po piętnaście złotych, body z króliczkiem bardzo wiosenne za piętnaście złotych, dla chłopca za dziesięć złotych, kurteczka wiosenna za dwadzieścia pięć złotych i neonowe czterdzieści złotych.
Pierwsza rzecz, którą wybrałam sobie w Pepco, to takie słodkie dekoracje, które możecie sobie wetknąć na przykład w doniczkę, aby ozdobić swoje kwiaty, albo wykorzystać w inny sposób, na przykład na urodziny swojej pociechy. I jedna taka dekoracja kosztuje trzy złote. Wybrałam motylka błękitnego, różowego flaminga i żółtego ananaska. Kolejna rzecz to gumeczki. Zawsze kupuję w Pepco, bo moim zdaniem są bardzo dobrej jakości. I tym razem wybrałam cztery gumeczki w czterech różnych kolorach z, ze złotą ozdobą i cztery takie gumki kosztują cztery złote. Oraz trzy gumki e, super mięciutkie, puchate, które już używałam i trzy takie gumki kosztują pięć złotych. I dla porównania w Stradivariusie e, takie trzy gumeczki kosztują około trzydzieści złotych, także jestem bardzo zadowolona, że je znalazłam. Fajnie się sprawdzają, bo już nosiłam i e, wiem, że muszę wrócić po więcej. W Pepco znalazłam również taką piękną szkatułkę. Zobaczcie, jaka ładna lustrzana, z motywem bardzo kobiecym, różanym. I w środku jest y, zamszowa, to taki zamsz, welur, czarna. Szkatułka kosztuje dwadzieścia złotych.
Zestaw biurowy składający się z trzech elementów, ze zszywacza, rozszywacza oraz y, zapasu zszywek. Fajny taki marmurkowy wzór, bardzo kobiecy i taki zestaw kosztuje piętnaście złotych. I ostatnią rzeczą, którą wybrałam sobie w Pepco, jest taka piękna skrzynia na klucze. Jest tu dziewięć serduszek z haczykami, przepiękna, biała, też bardzo dziewczęca, w ramce szarej i kosztowała ona trzydzieści złotych. I to już wszystko w tym filmiku. Dziękuję Wam za wspólne zakupy i zapraszam do obejrzenia mojego filmiku z Kika. Kolejne nowości już wkrótce. Jeśli możecie, zostawcie łapkę w górę i skomentujcie filmik, co Wam najbardziej się podobało. Pa!